Ciekawi Was poziom po zjedzeniu posiłku u zdrowej osoby i osoby z insulinoopornością?
Oh yeah.
Właśnie testuję z Olgą, która dostała ode mnie CGM. Testujemy te same posiłki i już mamy pierwsze wyniki. Olga ma 63 lata, ma insulinooporność, bierze leki, zobaczcie sobie jakie. I jestem w małym szoku. Kobieta jest za skromna i nie pokazała swojej twarzy, no ale posłuchajmy, bo to jest istotniejsze.
Mam rozpoznaną i zdiagnozowaną insulinooporność i cukrzycę drugiego typu.
To ma lepsze wyniki ode mnie. Tak dba o siebie. Udostępniła mi swoje dane przez CGM, przez aplikację i jestem w szoku, bo naprawdę ma dobre wyniki. Cholera, musiałem zapytać się, o co chodzi. No okazuje się, że dba o siebie, uprawia sport, oczywiście bierze te leki, które trzymają ten poziom glukozy w normie. Podpytałem trochę, jak o siebie dba. Posłuchajcie.
W pewnym wieku należy postawić na profilaktykę. To, że się czujemy dobrze, to, że czujemy się, że jesteśmy młodzi, nie znaczy, że w organizmie zachodzą procesy starzenia. No przede wszystkim pełna morfologia raz do roku, a kobiety oprócz tego cytologia, mammografia, USG jamy brzusznej, panowie USG prostaty. Na tym powinno polegać przede wszystkim dbanie o zdrowie. A oprócz tego najlepiej by było, gdyby uprawiać sport. Tylko nie zawsze stan zdrowia i czas pozwalają na chodzenie parę razy w tygodniu na siłownię. Wystarczy dobry, intensywny spacer, może być z kijkami, jakiś rower i dużo świeżego powietrza.
Już po paru godzinach użytkowania CGM-u widzi, że coś było nie tak, że postawiona diagnoza i leki, które bierze, są tutaj do skorygowania.
2 dni użytkowania CGM-u już widzę, że leki są źle dobrane i po skończeniu tego eksperymentu zwrócę się do diabetologa o prawidłową interpretację poziomów cukru i prawidłowe wystawienie i poprawę leków.
No to mamy wnioski. Jakie mamy wnioski? Dbać o siebie, monitorować poziom glukozy we krwi, uprawiać sport i dobrze się odżywiać. Do tematu wrócimy jeszcze, zdecydowanie testujemy dalej.
No ciężko będzie zjeść te 3 cebule i kiełbasę. Zobaczymy. Czego się nie robi dla nauki.
Yeah! Let's go! Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go!